Uczyń mnie gałązką w krzewie winnym.
Poznałam siostry służebniczki śląskie. Odwiedziłam w Strzelcach Opolskich, byłam i powiedziałam tej siostrze, jednak ja do sióstr nie wstąpię. Mówię, ja wstąpię do sióstr zmartwychwstanek. To były takie początki. No i po jakimś czasie siostra Maria Wacława podarowała mi książkę Matkę Celiny. Przeczytałam do, do trzeciej godziny w nocy. Siedziałam. No i później zastanowiłam się. Jeszcze dwa lata pracowałam w Intermodzie we Wrocławiu. Tak się to wszystko zaczęło. Dziękuję Bogu za dar powołania tym osobom, które pomogły mi w dojściu do, do ślubów zakonnych.
Odnów mnie, daj przynosić dobry owoc. Wyzwól mnie i nowe życie daj. Zasadź mnie nad płynącą żywą wodą. Uświęć mnie i naucz w sobie trwać.